Małgorzata Romanowska, Czarodziejskie okulary. Mamo, nudzę się, powiedział Rafał po raz 10 tego dnia. Mama przerwała na chwilę zmienianie pościeli. Spojrzała na synka z wyrzutem i znów zabrała się do pracy. Kilka dni temu rodzina Rafałka przeprowadziła się do nowego, dużego mieszkania. Jeden pokoik, ten najmniejszy, należał tylko do niego. Wstawiono do niego śliczne czerwone mebelki, a na nich chłopiec poustawiał swoje zabawki. 4 samochody, czołg, 2 żaglówki i całą armię żołnierzyków. Bardzo ładny był jego pokoik. Ale co z tego? Mama i tato całe dnie zajęci byli urządzaniem mieszkania. Malowali, sprzątali, czyścili, a Rafał? Rafał nudził się od rana do wieczora, bo w nowym osiedlu nie znał jeszcze nikogo. Nudzę się, słyszysz, mamo? Powtórzył. Synku, nie przeszkadzaj mi, mam tyle pracy, pobaw się trochę. Pobaw się, pobaw, ale z kim? Mruczał chłopiec pod nosem. Pójdę na podwórko, dobrze? Świetnie, ucieszyła się mama. Na pewno są tam jakieś dzieci, może poznasz swoich przyszłych kolegów. Ale na placu zabaw przed domem było pusto. Trwały jeszcze wakacje, dzieci przebywały na obozach, koloniach, wczasach. Żadnego chłopaka, choćby jednego, tylko te maluchy w piaskownicy. Z kim tu się bawić? Rozzłościł się Rafał. O, właśnie jeden zaczął ryczeć, ale się wydziera, idę stąd. Kopiąc kamyk i podskakując raz na jednej, a raz na drugiej nodze, pobiegł wzdłuż bloku. Nie zauważył, że naprzeciw niego idzie dziewczynka w błękitnej sukience z siatką pełną zakupów. Nagle kopnięty przez niego kamyk uderzył dziewczynkę w nogę. Dziewczynka zachwiała się, z siatki wypadła butelka mleka i rozbiła się. Ale gapa! Zawołał Rafał i minął przestraszoną dziewczynkę stojącą nad kałużą mleka. Po drugiej stronie domu także nie było chłopców, tylko na ławce koło klombu z kwiatami siedziała nieznajoma starsza pani i niespokojnie czegoś szukała. Trudno, wrócę do domu, postanowił chłopiec. Na schodach spotkał mamę, która niosła wiaderko z odpadkami. Synku, wynieś te śmieci, taka jestem zmęczona, poprosiła mama. Ja też jestem zmęczony, odburknął i szybko pobiegł na górę. Wieczorem po kolacji i długim pluskaniu w wannie Rafał leżał w pachnącej, czyściutkiej pościeli i przeglądał książeczkę z bajkami. Mamo, poczytaj mi trochę, powiedział. Nie, nie poczytam. Ty nie spełniłeś mojej prośby, więc ja nie spełnię twojej. Nie to nie, naburmuszył się. Wcale nie chcę słuchać tych bajek, znam je na pamięć. Tym lepiej, dobranoc. Zakończyła mama rozmowę i wyszła z pokoju, nie pocałowawszy synka na dobranoc, jak to robiła każdego wieczora. Chłopiec obudził się w nocy. Pokój oświetlony był dziwnym, niezwykłym blaskiem, a na parapecie otwartego okna ktoś siedział. Ten ktoś był nieduży, znacznie mniejszy od Rafała. Chłopiec przetarł zaspane oczy, ale ktoś nie zniknął.
Siedział nadal na parapecie i machał małymi nóżkami w wysokich bucikach. Na ramiona zarzuconą miał pelerynkę, na której błyszczało mnóstwo srebrzystych gwiazdek. Gwiazdki zapalały się i gasły, jak świetliki, które dziadek pokazywał Rafałowi w czasie wieczornego spaceru po lesie. Czy ty jesteś krasnoludkiem? Zapytał chłopiec po chwili. Nie, jestem przecież za duży na krasnala, uśmiechnął się przybysz. A może jesteś czarnoksiężnikiem? Czarnoksiężnikiem będę kiedyś w przyszłości, kiedy poznam całą tajemną księgę. Na razie jestem po prostu czarodziejem, wyjaśnił gość, zeskakując z okna. Srebrzyste gwiazdki z jego pelerynki rozsypywały się po pokoju, migocąc i mrugając. Z ciekawością rozglądał się dookoła. Ładnie tu u ciebie, masz piękne zabawki, zauważył. Ale nie mam się z kim bawić, poskarżył się chłopiec. A czy ty jesteś na pewno czarodziejem, czy masz czarodziejską pałeczkę? Zapytał. Nie mam pałeczki, mam za to te okulary, odpowiedział czarodziej i dotknął palcem malutkich okularów na malutkim nosku. Są to niezwykłe okulary, po prostu czarodziejskie. Jeśli ktoś nałoży je na nos, to spełnią się jego marzenia. A czy mógłbyś pożyczyć mi je? Zapytał Rafał nieśmiało. Bardzo chętnie, ale powiedz mi najpierw, jakie są twoje marzenia. A czy nie będziesz się śmiał ze mnie? Obiecuję, że nie będę, odparł czarodziej poważnie. Po chwili chłopiec zaczął mówić. Chciałbym, żeby działo się coś ciekawego. Chciałbym mieć kolegów, takich prawdziwych, dobrych kolegów. I jeszcze bym chciał, żeby spotykały nas różne przygody, takie jak na filmie. Ho, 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 jak na filmie, zaśmiał się przybysz. No cóż, zobaczę, co się da zrobić. Proszę o te okulary, nałóż je. Okulary były trochę za małe na Rafała. Uwierały go w nos i za uszami, ale co tam? Z ciekawością patrzył na czarodzieja, który tłumaczył. Posłuchaj, Rafałku, za chwilę wrócimy do wczorajszego dnia, tego, który właśnie minął, rozumiesz? Chłopiec nie bardzo to rozumiał, ale skinął głową. Słuchaj dalej, ja będę przy tobie cały czas, ale nie będziesz mnie widział, będę niewidzialny. Jestem czarodziejem nocnym, nie lubię światła słonecznego, dlatego we dnie staję się niewidzialny, rozumiesz? To było trudne do zrozumienia, ale Rafał znów kiwnął głową. A teraz, chłopcze, zamknij oczy. Rafał posłusznie zamknął oczy i troszeczkę, ale naprawdę tylko troszeczkę, zaczął się bać. Czarodziej mówił powoli. Na me pierwsze zawołanie, niechaj zegar zaraz stanie. Na me drugie zawołanie, dzień wczorajszy niech się stanie. Hokus pokus, raz, dwa i trzy, wrócimy tam razem, ja i ty. A teraz, Rafałku, otwórz oczy.
Chłopiec powoli otworzył oczy. Ojej, zniknęło łóżko, zniknęła piżama. Znajdował się na placu zabaw przed domem. Ubrany był w szorty i pasiastą koszulkę, tak jak wczoraj. A gdzie się podział mały czarodziej? Hop, hop, jestem tu, chłopcze! Rozległ się znajomy głosik na wysokości lewego łokcia Rafałka. Nie widzisz mnie, ale jestem tu. Stoję obok ciebie, a teraz uważaj. Zaczynają się spełniać twoje marzenia. Czarodzieju, przecież tu się nic nie dzieje, zaniepokoił się chłopiec. Tylko ten maluch w piaskownicy krzyczy okropnie. Więc podejdź do niego. Do tego malucha po co? Podejdź, nalegał czarodziej. Wzruszając ramionami, Rafał podszedł do płaczącego chłopczyka. Czego tak ryczysz? Zapytał. Boli, boli paluszek, boli. Malec pokazał zakrwawiony i brudny palec. Trzeba to przemyć wodą utlenioną, powiedział Rafał i zapytał. A gdzie ty mieszkasz? Chłopczyk pokazał balkon na najwyższym piętrze w sąsiednim bloku. Rafał ujął malca za zdrową rączkę. Wjechali windą na górę. Skaleczył się, bardzo płakał, więc go przyprowadziłem, wyjaśnił mamie chłopczyka. Po 5 minutach paluszek był opatrzony i zabandażowany, łzy otarte, brudna buzia umyta. A teraz pobawcie się trochę, powiedziała mama. Adasiu, pokaż koledze swoją kolejkę. Co to była za kolejka? Zajmowała prawie cały pokój. Czego tam nie było? Mosty, tunele, małe stacyjki, 9 wagoników, każdy inny. I 2 śliczne, błyszczące lokomotywy. Zabawa była świetna. Czas mijał szybko. Przyjdź do nas jutro, zapraszała mama Adasia. I bardzo ci dziękuję. Papa, przyjdź jutro. Adaś machał obandażowaną rączką. Rafał zbiegał po schodach, pogwizdując wesoło. Nie pędź tak, zaczekaj na mnie, dogonił go zdyszany głosik czarodzieja. Wiesz, ten Adaś jest całkiem fajny, ma świetną kolejkę, bawiliśmy się, opowiadał chłopiec. Domyślałem się tego, bo zapomniałeś o mnie. Stańże wreszcie, zniecierpliwił się czarodziej. Czy wiesz, że ta dziewczynka, której rozbiłeś mleko, mieszka właśnie tu pod numerem 5? Rafał opuścił głowę i milczał. Wstydzisz się, to dobrze, ciągnął czarodziej. Widzisz tę butelkę mleka? Ja ją przyniosłem. Weź ją i zapukaj w te drzwi. Przekonasz się, że mleko było dziewczynce bardzo potrzebne. Rafał zadzwonił. W drzwiach stanęła dziewczynka w niebieskiej sukience. Kiedy zobaczyła butelkę mleka w rękach chłopca, uśmiechnęła się. Przyniosłeś im mleko, wejdź! Zaciekawiony chłopiec wszedł do środka. W kącie przedpokoju w wiklinowym koszyku leżały 4 maleńkie, puszyste kotki. Kucnął przy koszyczku i jednym palcem leciutko głaskał kotki po mięciutkim futerku. Koło ich legowiska stał garnuszek z ciepłym mlekiem i małe butelki ze smoczkami. Dziewczynka wzięła butelkę i delikatnie wsunęła kotkowi do pyszczka. Ich matka zginęła gdzieś 2 dni temu, opowiadała. Trzeba karmić je przez smoczek. Jak chcesz, możesz mi pomóc.
Rafał włożył smoczek do pyszczka drugiego kotka, który ssał łapczywie. Po pół godzinie cała czwórka była nakarmiona i spokojnie zasnęła. Dziewczynka otuliła je starannie miękkim szalikiem. Myślisz, że wyżyją? Są takie małe, zaniepokoił się chłopiec. Mama mówi, że wyżyją. Trzeba je ciepło okrywać i często karmić ciepłym mlekiem. Czy wiesz, że karmię je 6, a nawet 7 razy dziennie? Dobrze, że są wakacje i mogę się nimi zajmować. Ja też mam dużo czasu. Czy mogę ci pomagać? Dobrze, ucieszyła się dziewczynka. Przyjdź jutro, zaraz po śniadaniu. Na pewno przyjdę, obiecał Rafał. Cześć! Wracając do domu przez opustoszały skwerek, zauważył siedzącą na ławeczce tę samą co wczoraj starszą panią. Już chciał ją minąć, gdy znajomy cieniutki głosik powiedział: Nie spiesz się tak, podejdź do tej pani. Chłopiec poczuł, że niewidzialna ręka czarodzieja pociąga go w stronę ławki. Stanął niezdecydowany. Czy pani coś zgubiła? Zapytał po chwili. O, chłopcze, mam kłopot, bo zginęły mi okulary, poskarżyła się babcia. Mam bardzo słaby wzrok, nie mogę ich znaleźć. Pomogę pani. Rafał uważnie rozejrzał się, odgarnął leżące na ziemi liście, zajrzał pod kosz na śmieci, pod ławkę. O, są! Zawołał ucieszony i podał babci okulary. Nic nie widzę, są potłuczone, zmartwiła się babcia, nałożywszy okulary. Co za pech! Jak ja teraz dojdę do domu? Mieszkam niedaleko, tuż za przejściem, ale to skrzyżowanie jest takie ruchliwe, a ja bez okularów no prawie nic nie widzę. Chłopiec zastanawiał się chwilę. Ja mogę panią przeprowadzić, zaproponował. Ty? Zdziwiła się babcia. A czy ty znasz się na światłach? Jesteś taki mały. Nie jestem mały. Za tydzień idę do szkoły, obraził się Rafał. Nie gniewaj się, odezwała się babcia przepraszająco. A więc daj mi rękę i prowadź. Chłopiec ujął babcię za rękę i powoli poszli w kierunku skrzyżowania. Stali długą chwilę, czekając, aż zgaśnie czerwone światło. Kiedy zapaliło się żółte, Rafał powiedział: Uwaga, zaraz będzie zielone, już jest, możemy iść. I przeszli na drugą stronę ulicy. Tutaj mieszkam, odezwała się babcia przystając. Z domu wskazanego przez nią wybiegł wysoki, opalony chłopiec. Babciu, gdzie ty się podziewasz? Powiedział z wyrzutem. Pawełku, posłuchaj, co mi się przydarzyło. I babcia opowiedziała wnukowi dokładnie całą przygodę z okularami. A to jest właśnie ten grzeczny chłopiec, który mi pomógł, zakończyła. Poznajcie się. Rafał. Paweł.
Uścisk opalonej ręki był mocny i długi, ale silny, chyba sportowiec, pomyślał Rafał z podziwem. Chodź do nas, pokażę ci coś ciekawego, zaproponował Paweł. Kiedy weszli do mieszkania, babcia podreptała do kuchni, a Paweł zaprowadził gościa do swego pokoju. Rafał stanął zachwycony. Na regale, na szafie, na parapecie okna, wszędzie, gdzie było choć trochę miejsca, stały lub wisiały modele samolotów. Samoloty były różne, małe, duże i średnie, szybowce, myśliwce, helikoptery i odrzutowce. Czy ty sam je zrobiłeś? Zapytał po długiej chwili milczącego podziwiania. Należę do klubu modelarza, potwierdził Paweł. Popatrz, to jest mój pierwszy model. Taki to i ty potrafiłbyś złożyć. Naprawdę? Zapytał Rafał z niedowierzaniem. Oczywiście, mogę cię nauczyć, chcesz? Chcę, bardzo chcę. Bądź jutro o 4:00 na skwerku, tam gdzie spotkałeś moją babcię. Zajdę po ciebie, wracając z treningu. Zobaczymy, czy będzie z ciebie konstruktor, zażartował Paweł. Do pokoju weszła babcia z talerzem pachnących, rumianych racuchów. Jedzcie, chłopcy, na zdrowie jedzcie, zapraszała. Racuchy były pyszne. Talerz szybko został opróżniony. Pawełku, zrobiło się późno. Odprowadź naszego gościa, poprosiła babcia wnuka. W drodze powrotnej Paweł opowiadał o zajęciach w klubie modelarza. Jakie to było ciekawe. Nie wiadomo kiedy znaleźli się pod domem Rafała. Na schodach chłopiec zderzył się z mamą wynoszącą śmieci. Już miał ją minąć, kiedy usłyszał cichy głos czarodzieja. Mama jest na pewno zmęczona. Rafał zabrał wiaderko z rąk mamy i pobiegł na dół. Kiedy wrócił, mama uśmiechnęła się. Dziękuję ci, mój kochany pomocniku. Siadaj do kolacji. Podczas kolacji mama z zadowoleniem spoglądała na opowiadającego synka, na jego ożywioną buzię i błyszczące oczy. Cieszę się, że miałeś takie ciekawe popołudnie, powiedziała, całując go na dobranoc. Śpij dobrze, dobranoc. W środku nocy obudziła go srebrzysta poświata wypełniająca pokój. Spiczasty kapelusik czarodzieja rysował się wyraźnie na tle granatowego nieba. Przyszedłem zapytać, jak minął dzień. Czy nudziłeś się, czy też spotkało cię coś ciekawego? Zapytał mały gość. Nie nudziłem się, ciągle coś się działo, odpowiedział Rafał. A czy masz już kolegów? Tak, mam. Jeden jest bardzo mały, ale mały też może być kolegą, prawda? Za to drugi jest bardzo duży i silny, nauczy mnie składać samoloty. Mam też koleżankę Asię. Cieszę się bardzo, że masz już tylu znajomych, uśmiechnął się czarodziej. A więc spełniły się twoje marzenia. Oddaj mi moje czarodziejskie okulary. Czarodzieju, nie zabieraj mi ich jeszcze, poprosił chłopiec. Chciałbym, żeby jutro też spotkało mnie coś ciekawego. Ale przybysz pokręcił przecząco główką. Moje okulary nie są ci już potrzebne. Nauczyłeś się patrzeć uważnie. Teraz sam dojrzysz ciekawe sprawy, ciekawych ludzi wokół siebie. Zeskoczył z parapetu, podszedł do tapczanu. Chłopiec podał mu okulary.
A czy odwiedzisz mnie czasem? Zapytał ze smutkiem. Jestem bardzo zajęty. Moje okulary są potrzebne nie tylko małym chłopcom takim jak ty. Wielu dorosłych narzeka na nudę i brak przyjaciół. Staram się im pomóc. Zręcznie wdrapał się na parapet, pomachał małą rączką, uchylił kapelusik. Żegnaj, Rafałku, powiedział i nagle zniknął. Rój błyszczących gwiazdeczek sfrunął z jego pelerynki i wirując osiadł na meblach, na dywanie i posłaniu leżącego chłopca. Rafał poczuł, że jego powieki są bardzo, bardzo ciężkie. Przymknął oczy i zasnął. Wstawaj, śpiochu, już 9:00, obudziła go rano mama. Ziewnął szeroko i usiadł na tapczanie. Ojej, tak późno, a ja mam tyle do zrobienia, przypomniał sobie. Muszę pokarmić kotki, odwiedzić małego Adasia, a o 4:00 spotkać się z Pawłem. Wstawaj, wstawaj, leniuszku, powiedziała mama, podchodząc bliżej. A co to za pręga na nosie? Przyjrzała się synkowi uważnie. Wygląda, jakbyś nosił za ciasne okulary, zaśmiała się. Rafał dotknął palcem nosa, uśmiechnął się tajemniczo, ale nie powiedział ani słówka.